Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie, jestem Marta, jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj zapraszam Was na szybkie Sprawdź to. Otóż, jakiś czas temu na Instagramie pojawiła mi się taka oto reklama cudownej bazy, która wyrówna nam wszelakie pory, nierówności, wygładzi skórę i będziemy wyglądać 15 lat młodziej. Co w moim przypadku wyglądałabym jak 15-latka. <laughs> To chyba już niezdrowe. Ale nieważne. Chodzi o sam fakt, czy to po prostu działa. Zamówiłam, baza kosztowała w magicznej promocji 59 zł. Przyszła mi, mam ją tutaj. Wygląda tak. O dziwo, na każdej z tych reklam ona nazywała się inaczej. Ostatecznie przyszła mi taka z taką nazwą. Ja już ją odpakowałam z folii. Doszła dość szybko. Wygląda to jak różowy kisiel. W środku mamy ją zamkniętą. Otworzymy jak nutellę. Okej. Jakby połowa bazy została na wieczku i jest tu jakaś wielka dziura, ale wyglądało, jakby słoiczek był normalnie po brzegi pełen. Napomknę, że nie będę skupiała się na składzie, ponieważ na tym opakowaniu nie ma absolutnie nic. Dla odmiany na tym opakowaniu jest jeszcze mniej. Więc nie ma tutaj totalnie, z czego jest ta baza, co ma w składzie, jak to wygląda. Piszę, żeby nie używać dla tych, którzy mają alergiczną skórę. Dobrze, że nie mam żadnej alergii aktualnie, natomiast nic tu nie ma. Trochę to dziwne, nie? Ale mamy efekt przed po, zamiast składu, na którym właściwie gówno widać. Ale dobra. Będziemy lecieć zgodnie z tym, co tam nam pokazano na tej reklamie. I ja sobie w tym celu przygotowałam pomarańcze, no i swoją rękę. Wieczko wygląda tak. Troszkę strach. No to jakby skisło. Moja twarz wszystko przyjmie. Dobra. Nałóżmy na pomarańcze podkład. No i jak sobie nałożymy podkład na pomarańczę, no to pomarańcza będzie wyglądała jak wymazana podkładem. No i wygląda jak moja facjata. <laughs> Łeb jak pomarańcza. Nagrajmy kadr przed, jak pomarańcza wygląda bez tej bazy. Chociaż nie zakładam, że zmieni się to jakoś niesamowicie bardzo. Aczkolwiek może mnie to zaskoczy. Jak widzicie, na pomarańczy widać wszelakiego rodzaju pory, dziury, niedoskonałości. Pomarańcze mają przerąbane, jak tak patrzę na nie. Dobrze, że się nie malują, bo jakby się miały malować, to... Nic, tylko bazy w chińskich sklepach zamawiać. Dobrze, z tej strony pomarańcza jest bez niczego, więc nałóżmy na nią bazę, żeby było, że wkładam palec, grzebalec do tej bazy.
O, jaką to ma konsystencję. No mówię, że taki kisielek. A jak pachnie? Jak kosmetyk starej osoby, który ma tyle samo lat, ile ta osoba. Dziwnie pachnie. No ale klepajmy, bo to wiecie, bazę w twarz trzeba wklepywać też. Chwila przerwy. Chyba że chcecie na to patrzeć, że baza schnie i nie ściemniam. No to patrzmy. Nie, no dobra, poza kamerą poczekamy może. Zmieniłam zdanie. Pomarańcza schnie. I w międzyczasie zrobimy test na ręce. Ja sobie przygotowałam kredkę i zrobię czerwoną kreskę na dłoni. Z tej strony posmarujemy dłoń podkładem, żeby pokazać, jak wszystkie linie nam się... Dobra, damy więcej go. Kurde, dobrze, że nie muszę malować wewnętrznej strony rąk. Dobra, widać, że wszystko widać, nie? Dobra. I z tamtej strony miała być magiczna sytuacja, że przestanie być widać moje linie papilarne, nie? Więc to będzie test od razu, bo tutaj mam mniej tych wszystkich. I to nam teraz miało w magiczny sposób wyrównać wszystkie moje linie. I jakby dalej są. Miało to działać tak, że jak posmarujecie sobie takim podkładem, wiecie, rękę, to już potem nie odblokujecie telefonu, bo wam tak wyrówna linie papilarne, że nie ma chuja we wsi. Ojej, ciężko. Tyk. Już trochę bardziej wyschło, tutaj mam trochę mniej podkładu. Jezus. O, teraz mam za dużo podkładu, ja pierdzie. O! Dla porównania, żeby było, tutaj mamy rękę podkład plus ta baza. Z tej strony mamy zwykły podkład, z tej strony mamy podkład plus ta baza. Wygląda to tak. I nie widzę różnicy. Pomarańcza nam wyschła, zróbmy test na... Ojej, śliska bardzo.
Połówka pomarańczy, bo potem zapomnę. Z baza plus podkład wygląda tak. Połówka pomarańczy z samym podkładem wygląda tak. Różnica po uju fest. Jesteś pierwszą pomarańczą w naszym domu, która ma perfekcyjny makijaż. Mamy test ostateczny, czyli test na twarzy. Ja, o, znowu zamoczyłam rękę w podkładzie. Ja pół twarzy zrobię z tą bazą, pół twarzy zrobię bez żadnej bazy, bez niczego. Tak po prostu nałożę sobie podkład. Taka jestem szalona, bo pewnie wszyscy mi powiedzą: Marta, krem, nawilżający krem z filtrem, baza pod makijaż. O, jeszcze potem podkład, ale to jeszcze rozcieńczony pewnie z jakimś innym kremem. A ja taka jestem szalona, że czasami na ryj nakładam sam podkład. Zróbmy to bez niczego. Na tą stronę nałożymy sobie to. Więc widzicie, jak wygląda moja twarz bez niczego. Teraz sobie nałóżmy.
Później pójdę to myć, bo trochę się boję. Nie podoba mi się, jak to pachnie. I w ogóle się to nie chce wchłaniać.
Nie wiem, każda baza, którą ja używam, się po prostu wchłania, a ta jest jakbym po prostu roztopiła reklamówkę. I próbowała ją wetrzeć w twarz. Nie, żebym kiedyś to próbowała robić. Natomiast tak to mniej więcej w moim odczuciu wygląda. Okej, i tutaj, i tutaj będę nakładała gąbką podkład, bo inaczej tego nie robię, więc tyk. Zacznijmy odtąd. Tutaj dajmy jej czas, żeby się wchłonęła zacnie. Chociaż mi się wydaje, że tej bazie to trzeba specjalne zaproszenie wysłać, żeby wzięła i się wchłonęła. Znaczy, pory na nosie są straszne, więc pory na nosie powinny tą bazą się niby wszystkie wyrównać. Dajcie znać w komentarzu, czy łapiecie się na tych wszystkich instagramowych reklamach. Czy miałyście taką sytuację, że kupiłyście coś z tych reklam? Bo ja ostatnio stwierdziłam, że najwyższy czas to wszystko testować, bo tego się wyświetla mnóstwo różnych rzeczy i stwierdziłam, że to będzie fajna sprawa. Ale jestem ciekawa, bo ja to ja <laughs> jestem, wiecie, ja jestem podatna na reklamę taką, że chciałabym to przetestować, bo jakby wierzę, że mi to pomoże. Natomiast jestem ciekawa, czy u Was też tak czasami jest, że kupicie coś, a potem macie łzy w oczach, jak dostaniecie. To się w ogóle nie chce wchłaniać, to jest dalej mokre. I w ogóle, w ogóle nie chcę Wam nic mówić. W ogóle nie widzę, aby moje pory zniknęły. Tak jak tam było na tej reklamie. Ani krzty, kurwa, nie widzę, nie? A chciałabym, chciałabym, nie widzę. Ja nie wiem, jak oni to robią. Ja bym bardzo chciała być przy nagrywaniu tych wszystkich ich reklam. Może nie nagrywaniu, jak przy montażu tych reklam. I lecimy. Tink, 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 tink.
Czy moja skóra będzie wyglądać chociaż trochę lepiej? Lusterko albo mnie kłamie, albo ni chuja nic nie widać. Ale to może być po prostu moje złośliwe lusterko, które totalnie jest przyzwyczajone do produktów z Instagrama. Być może tak, być może. Co mogę zauważyć, to to, że podkład jakby zaczął się bać mojej skóry, nie? I woli zostać na gąbce. Więc już może nie będę tego tyckać, bo mój podkład zaraz zacznie piszczeć.
Tak samo było na pomarańczy.
No, odpychająca jest ta baza. Teraz jak będę chciała pocałować mojego męża, to ta baza wyciągnie rączki i powie: aaa, nie! Chodź, spróbuj. Aaa, nie! Dobra, bez pudru, potem z pudrem. Odwrócę się facjatę centralnie do słońca. Moja mina mówi sama za siebie, ale totalnie nie bierzcie jej pod uwagę, sami ocencie. Część twarzy z tą jakże magiczną bazą i część twarzy bez tej jakże magicznej bazy. Zrobi mnie w jakże zajebistego konia. Zobaczmy na pełnym zbliżeniu. Dobra. Czego ja się spodziewałam? Z magiczną bazą? No. I tyle w tym temacie. Dajcie znać w komentarzu, czy miałyście tą bazę, czy nadziałyście się na tego typu reklamy i od razu wam zapowiem kolejny test. Też z Instagrama i też, nie wiem, chyba to kurde jeden człowiek produkował, bo takie buteleczki trochę zbieżne. Natomiast zamawiane całkowicie w innym momencie i to jest maska, która ma robić z naszymi włosami coś takiego. Czy robi dla odmiany w stosunku do tej bazy, to zobaczcie w kolejnym odcinku, ale żeby o nim wiedzieć, to musicie subskrybować ten kanał, zostawić kciuka w górę, no i wtedy będziecie na bieżąco, jeżeli zostawicie dzwoneczek. No, ja się z wami żegnam, wpadajcie na Instagrama, do zobaczenia w kolejnym, subskrybujcie. Bye! Idę zmyć to z twarzy, bo mam wrażenie, że ta strona jest cieplejsza. Nie wiem czemu.